Witam wszystkich. Dzisiaj taki szybki update'cik dla MK, ponieważ właśnie miał problem z kryptą i chciałem właśnie mu pokazać, jak wygląda ona u mnie na chwilę obecną. Sporo liści puszcza i jak wspomniałem w opisie, w komentarzu znaczy się, no raczej robi u mnie za pierwszy, drugi plan. Nie wiem, czy akurat on ma tą samą, ale tak mi się wydaje. Tu jak widać ryzborki Galaxy są już zadomowione. Nie jest z nimi aż tak źle, nie są wcale takie płochliwe, jakby się wydawało. Po odnowieniu światełka rośliny wręcz magicznie rosną. Tu jak widać dosyć bąblują. No, rotala wygląda wręcz rewelacyjnie. Alternatea też już doszła do siebie. Wypuściła sporo ładnych liści. Wiadomo, jeszcze te stare liście podumierają i zanim opadną wszystkie, no to trochę potrwa. Tutaj widać rybki mają parcie na szkło. O, fajna ławica właśnie Galaxy. Nie wiem, czy to tak będzie super widać. Klinowe też, jak zwykle, pływają sobie wszystkie razem. Niestety Anubias troszkę mi jakoś podupada, mi się wydaje. Znaczy wypuszcza liście, ale dopadają chyba go krasnorosty i tutaj chyba przedawkowanie karbo, bo trochę przyżółkł. No i Heniek, tutaj teraz widać, że Heniek też niezbyt sobie radzi, chociaż światła teraz jest sporo. Więc rosnąć rośnie, ale nie ma szału.
Natomiast no tutaj nie widać, ale taki dół jest przyczerniały. Świeże listka są fajne, zielone, natomiast reszta taka jest przyczerniała. No i tutaj też jeszcze Sagitaria zaczyna wypuszczać. Tutaj też jakieś gloniska jeszcze opanowały te kamyszki, ale ustępuje, więc myślę, że tragedii nie będzie. O. To na tyle. O, w sumie tak jak zwykle w moim wypadku film nagrywany, ponieważ była chwila czasu. Przysiedziałem trochę przy akwarium. To mówię, nagram coś. Póki jeszcze nie wyciąłem Ludwigi, bo już tutaj się dopytują o roślinki. No więc chyba tyle na dzisiaj. A, jeszcze muszę wspomnieć, że zacząłem używać tego jonizatora. Nie wiem, czy jakieś efekty są. No zobaczymy. Na razie używam go od 3 dni. Zrobiłem go ze szpulki od taśmy teflonowej i w sumie nie jest on na stałe przyczepiony nigdzie, tylko sobie go po prostu na 5 minut wkładam codziennie, podłączony do 12-woltowego zasilacza 5 amperów. Dosyć ładna mgiełka powstaje, także zobaczymy, co to będzie. Trzymajcie się.